15 września ruszyła kampania reklamowa z okazji otwarcia nowej siedziby Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia.
Tradycja spotyka się z odwagą i nowoczesnością. W miejscu pełnym najlepszego muzycznego smaku, które zachwyca jakością architektury i niespotykaną czystością dźwięku.
Muzycznym motywem przewodnim kampanii, realizowanej pod hasłem „Daj się unieść muzyce w Katowicach”, jest fragment trzeciej części 9 Symfonii Ludwika van Beethovena w wykonaniu NOSPR-u pod batutą Aleksandra Liebreicha.
Daj się unieść muzyce w Katowicach.
Nagrania dokonano 29 sierpnia w nowej sali koncertowej.
Jestem dzisiaj przed Państwem po to, żeby włączyć się w akcję promocji otwarcia NOSPR-u poprzez ten spot. Tylko z tego powodu, że nie startuję w wyborach. Bo gdybym startował w wyborach, w moim przekonaniu ten film byłby najlepszą promocją. I byłyby wątpliwości, czy promuję NOSPR, czy promuję siebie. Dzisiaj to robię z wielkim komfortem i z pewnym dystansem, ale dumny z tego, że obiekt ten został ukończony w terminie i możemy z niego być dumni, ale żebyśmy nie tylko my byli z niego dumni, musimy wypromować ten obiekt, pokazać innym. I temu celowi służy ten film.
Istotą naszej kampanii, naszej kreacji jest to, że widzimy Narodową Orkiestrę Symfoniczną Polskiego Radia w Katowicach jako instytucję muzyczną o światowej randze i niekwestionowanych osiągnięciach. Chcieliśmy, żeby ten 1 października, który przed nami, na który z niecierpliwością oczekujemy, stał się wydarzeniem o właśnie międzynarodowej randze i tak też widzimy NOS. Ale widzimy to też jako budynek, który w piękny sposób nawiązuje do lokalnej tradycji i gdzieś tutaj pojawiają się elementy charakterystyczne dla Nikiszowca. Chcieliśmy to również wykorzystać i zwrócić na to szczególną okazję. Chcieliśmy zaprezentować przede wszystkim Katowice jako prężnie rozwijającą się nowoczesne miasto, właśnie z dumą czerpiącą ze swojego wspaniałego, wartego dziedzictwa. Mam nadzieję, że to będzie widać. Hasłem kampanii jest „Daj się unieść muzyce w Katowicach”. W sali, która za chwilę będzie, wielkiej sali koncertowej, która już za chwilę będzie otwarta, naprawdę muzyka porywa, naprawdę unosi. Chcieliśmy, żeby Państwo, ale także odbiorcy naszych reklam również mieli tego pełną świadomość.
Zaplanowany na miesięczną realizację projekt przygotowało i poprowadzi wyłonione w przetargu konsorcjum katowickich firm Media Partner i Media.
Tu, gdzie tradycja spotyka się z odwagą i nowoczesnością.
Budżet ogólnopolskiej kampanii, oszacowany na poziomie 885 600 zł, obejmuje spoty telewizyjne, billboardy i citylighty w miastach nie tylko województwa śląskiego, ale i w Krakowie, Gdyni czy Warszawie.
W miejscu pełnym najlepszego muzycznego smaku, które zachwyca jakością architektury i niespotykaną czystością dźwięku.
Reklamę w prasie i w internecie, audycje radiowe oraz 30-sekundowe spoty emitowane w kinach studyjnych niemal w całej Polsce, a także szereg plakatów, ulotek, folderów czy tablic informacyjnych.
Daj się unieść muzyce w Katowicach.